Proszę Państwa, wygląda na to, że jesteśmy w przededniu jakiegoś przesilenia politycznego. Wszystko wskazuje na to, że naczelnik państwa znowu potknął się o własne nogi. To znaczy potknął się właściwie dlatego, że amerykański prezydent Joe Biden nogę mu podstawił, namawiając się z naszą złotą panią z Berlina na odzyskanie niemieckich wpływów w Polsce. Wygląda na to, że nie, na, nie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent, nie taki był podział, tylko Joe Biden zaoferował naszej złotej pani więcej. Dlaczego tak uważam? Otóż dlatego tak uważam, że, co zresztą zamówiłem, żeby śledzić tutaj ten barometr, że bardzo intensywnie traci Szymon Hołownia na rzecz właśnie Platformy Obywatelskiej. Szymon Hołownia, jak już wielokrotnie mówiłem, był amerykańskim wynalazkiem na wypadek, gdyby PiSowi powinęła się noga albo się wywrócił tam z jakichś innych powodów, na przykład na Polskim Ładzie, co zresztą wcale nie jest takie wykluczone. No i żeby wtedy nie szukać na gwałt nowych przyjaciół, to przygotował sobie nasz najważniejszy sojusznik już taką alternatywę w postaci Szymona Hołowni, za którym tam w cieniu ukrywa się pan Michał Kobosko, który jest tu jego impresario na terenie polskim. No i pan Szymon Hołownia w ciągu zaledwie miesiąca stracił dziesięć procent, czy ponad dziesięć procent nawet na notowaniach swoich. No widać wyraźnie, że do Donald Tusk ma za zadanie zagospodarować ten zakres wpływów, jaki prezydent Biden naszej złotej pani w Polsce zaoferował. No, widać, że <laughs> kiedy padyszachowi wiozą zboże, kapitan nie troszczy się, jakie wygody mają myszy na statku, jak mówił Voltaire. No i nasz najważniejszy sojusznik bez wahania porzucił Jarosława Kaczyńskiego, swojego wiernego pretorianina, kiedy tylko zajaśniała mu nadzieja na dogadanie się z Niemcami i z zimnym ruskim czekistą Putinem. Na domiar złego jeszcze Jarosław Kaczyński zaangażował się bardzo w lex T V N.
Nie wiem, czy pan Marek Suski tak z dobrej woli ten lek, ten no, nowelizację ustawy skonstruował, czy też no, to <laughs> nie wykonywał jakiegoś zadania, żeby naczelnika państwa wypuścić, a potem go pogrążyć. Niezależnie od tego, jak tam było, tak tam było, zawsze jakoś było, ale natychmiast na wieść o lex T V N natychmiast zareagował nasz najważniejszy sojusznik. No i nawet teraz nie tylko pan Daniel Fritz z Departamentu Stanu, ale senatorowie z obydwu partii napisali taki gniewny list tutaj przestrogi, że nawet obronności naszej to zaszkodzi. No widać, że sojusz ze Stanami Zjednoczonymi jest gówno wart, dlatego że jeżeli jedna stacja telewizyjna może tutaj interesy <laughs> jednej stacji telewizyjnej mogą wywrócić do góry nogami wszystkie zobowiązania, jakie tam w ramach NATO zostały zawarte, to znaczy, że te zobowiązania nie są warte funta kłaków i szkoda, żeśmy kupili te amerykańskie czołgi, bo to <laughs> rzeczywiście można było, lepiej było przepić te pieniądze, to wtedy przynajmniej świat, jakbyśmy się tak napili wszyscy, to świat by się nam wydał weselszy, a tak to żadnego pożytku z tego nie będzie. No tylko dużo złomu, w razie czego, jak to pisał poeta, zostanie po nas złom żelazny i głuchy, drwiący śmiech pokoleń. Więc nie tylko departament się odezwał, nie tylko senatorowie, ale nawet kandydat na ambasadora Stanów Zjednoczonych w Polsce, pan Mark Brzeziński, przestrzegł nas, że tu z praworządnością to nie ma żartów. No to widać, że tu idą ręka w rękę z Niemcami, nasi, nasz najważniejszy sojusznik, nie mówiąc już o Izraelu, bezcennym oczywiście. No i Niemcy tymczasem bombardują Polskę dalekonośnym, z dalekonośnych dział tam z Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. Tutaj szantaż finansowy do szesnastego sierpnia mamy tempus deliberandi, żeby się opamiętać, bo jak się nie opamiętamy, to cały ten nowy ład, a może nawet jeszcze inne rzeczy, Fundusz Odbudowy zostanie zagrożony, bo na czym to będzie polegało? Na tym, że Komisja Europejska wystąpi do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, żeby przysolił Polsce surowe kary finansowe, a Polska oczywiście nie ma z czego ich spłacać, więc będą one prawdopodobnie potrącane z tych subwencji, które tam Polsce przyobiecano, także możemy dostać ucho od śledzia. No a w tej sytuacji te wszystkie ambitne przedsięwzięcia Polskiego Ładu mogą zostać zagrożone, niezależnie od tego, że w samym obozie dobrej zmiany, no to już dawno się takie zwiastuny pojawiły dekompozycji jeszcze w maju ubiegłego roku, kiedy to pobożny wicepremier Gowin stanął dęba naczelnikowi państwa i naczelnik państwa nic mu nie mógł zrobić. No a teraz pobożny wicepremier Gowin, dopóki jeszcze jest wicepremierem, bo już pierwsze poważne ostrzeżenie się pojawiło w postaci dymisji pani wiceminister tej od rozwoju za to, że publicznie skrytykowała Polski Ład. No i tu, ale tu pobożny wicepremier Gowin wcale nie pęka, bo powiada, że zapowiedział, że na sobotę, czyli na siódmego sierpnia zostanie zwołane Biuro Polityczne Porozumienia, no i Biuro Polityczne podejmie decyzję, czy zostawać w koalicji, czy nie. Gdyby rzeczywiście ośmiu posłów się z koalicji wyłamało, no to Polski Ład, Polskim Ładem można sobie podetrzeć tyłek, dlatego że nie znajdzie się prawdopodobnie, chyba żeby Prawo i Sprawiedliwość porozumiało się w tej sprawie z Lewicą, co nie jest do końca wykluczone, no ale wtedy już trudniej by było udawać <laughs> prawicową partię. Mielibyśmy taki sojusz jak C D U z socjaldemokratami. No, ale to się zdarza. Proszę Państwa, czego się nie robi dla Polski, nawet z komunistami można się spiknąć, jak to zwłaszcza teraz, kiedy czwarta fala się zbliża, szczepić się z, z komunistami. No widać wyraźnie, że dobrze to nie wygląda, tym bardziej, że pobożny wicepremier Gowin jest tutaj podbudowany, bo jak przyjeżdżają czy dzwonią jacyś przedstawiciele najważniejszego naszego sojusznika, to już tylko z nim rozmawiają. No i to tak potężnie połechtany pobożny wicepremier Gowin wcale się nie zamierza podporządkować naczelnikowi państwa, który najwyraźniej no, nie bardzo wie, co robić. Tym bardziej, że tutaj potężne ciosy wymierzył w pana ministra Ziobrę i w ogóle w cały obóz dobrej zmiany pan prezes Marian Banaś. Złożył tam doniesienia, nie tylko tam zawnioskował do marszałka Sejmu o zdymisjonowanie swojego zastępcy, takiego tam związanego z Prawem i Sprawiedliwością, ale jeszcze złożył doniesienie do pana Zbigniewa Ziobry jako generalnego prokuratora na niego samego w związku z Funduszem Sprawiedliwości, który tam, zdaje się, <laughs> jak twierdzi pan Marian Banaś, został przefrymarczony. Coś było na rzeczy, bo Takie krążyły po mieście fałszywe pogłoski, jakoby z tego Funduszu Sprawiedliwości została sfinansowana kampania przedstawiciela Solidarnej Polski w wyborach na prezydenta Rzeszowa. No więc jeśli by się to potwierdziło, to już tam pojawiają się takie głosy, że o, Zbigniew Ziobro musiałby odejść, no to jakby Zbigniew Ziobro odszedł, no pewne rzeczy by były łatwiejsze do przeforsowania, to znaczy rozpędzenie Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, co by może uchroniło nasz nieszczęśliwy kraj przed tymi sankcjami, przed tym szantażem finansowym, no ale los Zbigniewa Ziobry nie byłby godny pozazdroszczenia. Proszę Państwa, widzimy, że szykują się tutaj potężne przetasowania, być może nawet przesilenie rządowe. No, czy Donaldu Tusku udałoby się utworzyć nowy rząd, to nie jest jeszcze takie pewne, bo poparcie, chociaż mu tam rośnie, to jeszcze jest za małe, żeby ten, samodzielnie taki rząd utworzyć. No, a Lewica i P S L już dały do zrozumienia, że nie mówiąc już o panu Hołowni, że pod komendę Donalda Tuska raczej nie pójdą. No ale wszystko dla Polski się robi różne rzeczy, więc nawet i takie można zrobić. Tym bardziej, że proszę Państwa, jesteśmy w obliczu potężnego zagrożenia, jeszcze gorszego niż szantaż finansowy ze strony Niemiec. Jesteśmy w przededniu poważnego zagrożenia, mianowicie już wiadomo, takie w każdym razie krążą fałszywe pogłoski, że czwarta fala nadchodzi nieubłaganie, no i że pojawi się szesnastego sierpnia o godzinie siedemnastej czterdzieści pięć w Gliwicach. W związku z tym jeden z mieszkańców Gliwic napisał mi, że no, czy można, czy nie można było odwrócić tego niebezpieczeństwa, bo prawda, jednej prowokacji z radiostacją w Gliwicach to już nam wystarczy, już więcej nie chcemy. Proszę Państwa, coś jest na rzeczy w tej trosce mieszkańca Gliwic o y, tutaj uchronienie tego miasta przed kolejną prowokacją, no bo nasila się w naszym nieszczęśliwym kraju terroryzm. Jak tutaj bez, trwają napaści, a nawet podpalenia tych szpricpunktów. No i tu policja prowadzi energiczne śledztwa, energiczne poszukiwania. No a pan minister Niedzielski obiecał nawet dziesięć tysięcy złotych nagrody na delatora, który wskaże sprawcę tego podpalenia w Zamościu. Ale tu pewne wątpliwości się nam nasuwają, a jak się nasuwają wątpliwości, to dobrze jest sięgnąć do skarbnicy starożytnych Rzymian. I starożytni Rzymianie mieli taką pełną mądrości sentencję na tę okoliczność: is fecit cui prodest. Ten zrobił, kto skorzystał, więc ten podpalacz to nie skorzystał nic. Natomiast rząd, co innego, rząd to co innego, rząd zyskał znakomity pretekst do wzięcia antyszczepionkowców za mordę pod tym, z tego powodu. No i w związku z tym nie wykluczam, że za tym wszystkim stoi bezpieka, to znaczy Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Takie podpalenia już się zdarzały. Państwo pamiętacie, jak za kadencji pana Bartłomieja Sienkiewicza na stanowisku ministra spraw wewnętrznych, jak się później okazało, na jego polecenie została podpalona budka strażnicza przy rosyjskiej ambasadzie. Wtedy chodziło o to, żeby znaleźć pretekst do zablokowania czy zakazania Marszu Niepodległości. No a teraz to wiadomo, surowe kary na antyszczepionkowców, a prawdopodobnie wprowadzenie przymusu tu <laughs> wyszczepień jest tak, żeby antyszczepionkowcy sami się zgłaszali i to ze łzami w oczach od razu na trzy dawki, no bo trzecia dawka to też nas czeka, to jak coś złego może się stać, to na pewno się stanie. Proszę Państwa, tym bardziej, że no, sprawa terroryzmu weszła w taką ostrą fazę, bo tutaj takim naczelnym terrorystą to okazał się poseł Grzegorz Braun z Konfederacji, który, jak to zeznał prezes tego urzędu do rejestracji produktów medycznych, pan Cesak chyba on się nazywa, że wtargnął mu na, do biura i tam go zmusił przemocą do pokazania dokumentu, w którym pan Cesak zgadzał się na przeprowadzenie badań na zdrowych dzieciach koncernu Pfizer. Także no, to takie <laughs> śmierdzące dmuchy wychodzą przy okazji tego terroryzmu, ale okazało się, że to nie jest takie oczywiste, że Grzegorz Braun tam wtargnął, bo towarzyszył mu pan redaktor Pospieszalski i pan redaktor Pospieszalski zupełnie inaczej ten, to wydarzenie przedstawia. Prawdopodobnie Grzegorz Braun nie zostanie tutaj pociągnięty do uchylenia mu immunitetu w związku z tym, bo gdyby się wydało, że nie było żadnego aktu terroru, nie było żadnego wtargnięcia, zresztą widziałem fotografię, jak tam wszystkie strony siedzą zgodnie przy stole konferencyjnym, to nie wygląda na wtargnięcie. No i w związku z tym mogłyby jeszcze, Mógłby wizerunek rządu czy władzy na tym ucierpieć. I tak jest nadwyrężony, proszę Państwa. Warto tedy śledzić, co się będzie działo w najbliższych tygodniach, bo czekają nas ciekawe czasy, niezależnie od epidemii, gorąca jesień.